Wielkie emocje i sześć goli w hicie kolejki. Do tego przełamanie Korony Kielce czy kolejne rozczarowania w Łodzi. Czas podsumować to, co wydarzyło się w Fortuna pierwszej Lidze w miniony weekend. Zapraszamy na nasz magazyn dwudziestej ósmej kolejki. Patrzymy na początek na harmonogram weekendowych gier. Większość meczów odbyła się w niedzielę w związku z kolejką rozegraną w środku tygodnia. Swojego meczu z wiadomych przyczyn nie zagrała Arka Gdynia, a hitem kolejki było starcie w Łęcznej. Najpierw jedyny mecz rozegrany w piątek, a więc starcie Widzewa z Miedzią. Jedni i drudzy uskrzydleni zwycięstwem w poprzedniej kolejce, a w tabeli przed tym meczem trzy punkty więcej mieli gospodarze. W ofensywie jednak od początku Miedź. Już w czwartej minucie Kudriawczewsa, który w bramce zastępował Wrąbla, zatrudnił tą próbą Makuch. Po drugiej stronie Lenarcik nie musiał notować tak wymagających interwencji, natomiast nieco goręcej w polu karnym Widzewa zrobiło się ponownie w dwudziestej piątej minucie. Niezrozumiale zachował się Kudriawczew, jest strzał i gdyby nie ustawiony na linii Poczobut, byłoby zero do jednego. Dwa ostatnie domowe mecze Widzewa kończone bezbramkowymi remisami. Tutaj taki wynik do przerwy, a po zmianie stron kolejne próby piłkarzy Jarosława Skrobacza. Najpierw obiecujące uderzenie wprowadzonego z ławki Romana, minimalnie niecelne. To już minuta sześćdziesiąta ósma. Maciej Śliwa ma piłkę, wykłada ją do Pawła Zielińskiego. To była dobra okazja, ale nie przymierzył wystarczająco obrońca. Trzy gole zdobył kilka dni temu Widzew w Bełchatowie. Tutaj do ewentualnego zwycięstwa mógł wystarczyć jeden, ale ofensywnych prób jak na lekarstwo. Wreszcie osiemdziesiąta minuta. Dośrodkowuje Poczobut, przed szansą Marcin Robak, ale jego strzał głową kończy się tylko poprzeczką. To była najlepsza okazja w tym meczu, kolejnym bezbramkowym meczu na stadionie Widzewa. Inauguracja kolejki na zero zero. Na początek soboty rywalizacja Chrobrego Głogów z L K S-em. Jesienią w Łodzi gospodarze wygrali aż cztery do zera, a dokładając do tego aspiracje obu drużyn, początkową przewagę gospodarzy należy uznać za niespodziankę. Jako pierwszy Arkadiusza Malarza postraszył Dominik Piła, no i zmuszony do trudnej interwencji golkiper. W czterdziestej minucie Chrobry sunie z kolejnym szybkim atakiem. Znów jest z piłką Dominik Piła, uniknął spalonego, a zaraz potem padł w starciu z Malarzem. Sędzia bez zawahania użył gwizdka i wskazał na jedenasty metr, więc krótko przed przerwą Chrobry będzie mieć świetną szansę do otwarcia wyniku. Konkretnie Mateusz Machaj ustawia piłkę, ale tylko w słupek trafił pomocnik Chrobrego. Wymarzona okazja zmarnowana, jednak nie zamierzali się tym załamywać podopieczni Iwana Dziurdziewicza. Kolejna ich próba w pięćdziesiątej siódmej minucie. Wrzutka z narożnika, jest w polu karnym Mikołaj Lebedyński, no i tym razem już nic nie stanęło gospodarzom na przeszkodzie. Chrobry obejmuje prowadzenie, zasłużone, bo dobrze wyglądają w tym meczu miejscowi. Skakał też Bugajdis, ale skuteczniejszy w walce o piłkę był Lebedyński, no i L K S musi gonić wynik. Patrzymy na tę akcję. Świetne dogranie do Sekulskiego, sam na sam z bramkarzem, ale nie trafił czysto w piłkę Łukasz Sekulski. Lekki strzał obroniony przez Leszczyńskiego, a zaraz potem kolejna próba L K S-u. Na prawym skrzydle podłączył się Wolski, dośrodkowanie na Sekulskiego i to była kolejna kapitalna okazja zmarnowana przez napastnika.
W czasie doliczonym wynik z perspektywy Chrobrego mógł jeszcze poprawić Marcel Ciman, ale po raz drugi w tym meczu Malarza uratowało obramowanie bramki. Punkty tak czy inaczej w komplecie zostały w Głogowie, no a L K S komplikuje sobie sprawę awansu. A teraz jesteśmy w Kielcach, gdzie zawitało Zagłębie Sosnowiec. Korona po ostatnich słabszych meczach chciała wreszcie zapunktować pod wodzą trenera Dominika Nowaka. Pierwsi szukali jednak okazji goście, ale na posterunku czujni byli defensorzy Korony. Kielczanie zagrozili tuż przed przerwą za sprawą stałych fragmentów gry, no ale te próby gospodarzy pozostawiały sporo do życzenia. Do przerwy więc bez goli, a to już druga połowa. W kontrze Sosnowiczanie Szymon Sobczak dostrzega Quentina Seedorfa, ale ratuje gospodarzy Jacek Podgórski. Na zegarze sześćdziesiąta ósma minuta. Gospodarze w natarciu. Nieatakowany przez nikogo Oliveira w polu karnym dostrzega lepiej ustawionego Jakuba Łukowskiego, a ten precyzyjnym strzałem w długi róg pokonuje Szymona Frankowskiego. jeden do zera dla Korony, która przybliża się do przełamania, ale goście nie rezygnują z walki o korzystny wynik. Dośrodkowanie z prawej strony, Dawid Gojny uderza z dwunastego metra, ale szczęście jest przy Koronie. Kielczanie się ratują, a sami szukają jeszcze swoich szans. Dosłownie chwilę później na strzał z dystansu decyduje się Marko Perwan, ale futbolówka otarła się o poprzeczkę i wyszła poza boisko. Zagłębie do końca z nadziejami na choćby jeden punkt, ale ostatecznie nie zdołało na stadionie Korony zdobyć nawet jednej bramki. Gospodarze po trzech z rzędu porażkach wreszcie się przełamali. Starcie z G K S-em Bełchatów dla Resovii miało być łatwą przyprawą, bo przecież w tym roku na Podkarpaciu punkty traciły już takie drużyny jak L K S, G K S Tychy czy Bruk-Bet. Gospodarze rozpoczęli zgodnie z przewidywaniami. To szósta minuta, składna akcja, podanie Jakuba Wróbla, a całość kończy Radosław Adamski. Szybko mamy więc jeden zero, ale równie błyskawiczna była odpowiedź gości. Tuż po wznowieniu gry dośrodkowanie z rzutu wolnego Waldemara Gancarczyka i Mateusz Bartków wyrównuje stan meczu. Dużo się dzieje w pierwszych minutach na trudnym, grząskim boisku w Rzeszowie. Z problemami interweniuje Daniel Niźnik po tym rzucie wolnym Maksymiliana Hebla. A to z kolei następna próba gości. Na linii pola karnego na strzał decyduje się Mikołaj Grzelak. Z niepewnej interwencji Karola Dybowskiego korzysta Dawid Flaszka i goście obejmują prowadzenie. dwa jeden dla G K S-u, a nie minął nawet kwadrans gry. Resovia stara się jak najszybciej odpowiedzieć, ale miejscowym nie udaje się pokonać bramkarza gości. Do przerwy więc mała niespodzianka, a druga połowa rozpoczyna się od kolejnych ataków gospodarzy. W tej sytuacji fantastyczną interwencją popisuje się Daniel Niźnik, a bliski zdobycia bramki był Kamil Raduli. Goście szukają swoich szans przede wszystkim w kontratakach. To okazja z pięćdziesiątej czwartej minuty i dosłownie centymetrów zabrakło Filipowi Laskowskiemu do zdobycia trzeciej bramki dla G K S-u. sto dwadzieścia sekund później kolejna próba przyjezdnych. Tym razem indywidualnie Dawid Flaszka, ale przy wykończeniu zabrakło odrobiny precyzji. Centymetry w tej sytuacji uratowały Resovię. Niespełna kwadrans do końca tego pojedynku. Zamiast prób Resovii jeszcze jedna akcja Bełchatowian. Dośrodkowanie z prawej strony Flaszki, na piłkę pod bramką czeka Maciej Mas, który zmusił do błędu Olivera Podchorina i to on ostatecznie kieruje piłkę do własnej bramki. G K S wygrywa trzy do jednego, notując tym samym pierwsze zwycięstwo od połowy listopada. Dla Resovii jest to druga przegrana w trzech ostatnich spotkaniach.
Pojedynku Górnika Łęczna z Bruk-Betem kibice wyczekiwali z wielką niecierpliwością, bo zarówno jedni, jak i drudzy myślą o awansie do elity. Od mocnego uderzenia dosłownie rozpoczęli gospodarze. Dokładne podanie Bartłomieja Kalinkowskiego zamienia precyzyjnym strzałem na gola Paweł Wojciechowski. Niespełna kwadrans gry za nami w tym meczu i Górnik wychodzi na prowadzenie. Idealnie wycofał piłkę w tej sytuacji pomocnik gospodarzy, a Wojciechowski takich szans nie marnuje. Lider nie zamierza jednak zwlekać ze swoją odpowiedzią. To piętnasta minuta. Roman Gergel dostrzega Adama Radwańskiego. Ten decyduje się na strzał, po którym piłka wpada do siatki. Autorem trafienia samobójczego Paweł Baranowski. Szczęście sprzyjało gościom w tej sytuacji. Trochę bilarda w polu karnym, futbolówka odbija się najpierw od Tomasza Mizierskiego, następnie od Pawła Baranowskiego i ostatecznie ląduje w siatce. Jest więc jeden jeden, a po tym golu goście szukają drugiego trafienia. Miękkie dośrodkowanie Pawła Żyry, ale Maciej Gostomski broni strzał głową Mateusza Grzybka. A to już kolejne dośrodkowanie gości, tym razem ze stojącej piłki. Najwyżej wyskakuje Artem Putiwcew i tutaj Gostomski już piłki nie sięgnął. Piłkarze Bruk-Betu odrabiają straty i wychodzą na prowadzenie. Marcin Grabowski posłał piłkę na dziewiąty metr, a ukraiński defensor wygrał główkowy pojedynek z Tymosiakiem. Do przerwy więc w Łęcznej trzy bramki i nadzieje z obu stron na korzystny rezultat. To już pierwszy kwadrans drugiej połowy. Patrzymy na to dośrodkowanie, po którym Piotr Wlazło fauluje Tomasza Mizierskiego. Rzut karny ma Górnik. Do jedenastki podchodzi Paweł Wojciechowski i w Łęcznej ponownie jest rezultat remisowy. Łukasz Budziłek wyczuł intencję strzelca, ale uderzenie było na tyle silne i precyzyjne, że gospodarze doprowadzają do remisu. dwa do dwóch, a przed nami jeszcze naprawdę dużo emocji. To kolejny ważny moment w tym spotkaniu. Po zagraniu Radwańskiego ucieka rywalom Kasper Śpiewak, próbuje ratować sytuację Gostomski, ale zagrywa ręką poza własnym polem karnym. To może oznaczać tylko jedno. Gospodarze od sześćdziesiątej czwartej minuty muszą radzić sobie bez swojego podstawowego bramkarza. Chcą skorzystać z gry w przewadze podopieczni Mariusza Lewandowskiego. W tej sytuacji Mateusz Grzybek sprawdził formę wprowadzonego za Gostomskiego Adriana Kostrzewskiego. A to już końcowe fragmenty tego pojedynku. Bruk-Bet ponownie w natarciu. Tym razem posyła piłkę na przedpole bramki Górnika Mateusz Grzybek, a piłkę do własnej bramki kieruje Bartosz Śpiączka. Drugi w tym meczu samobój gospodarzy. Ogromna radość w szeregach lidera, bo zwycięstwo na gorącym terenie w Łęcznej może mieć niebagatelne znaczenie. Trafienie samobójcze Bartosza Śpiączki, który przecież kilka sezonów temu występował właśnie w barwach Termaliki. Goście prowadzą trzy do dwóch, a osłabiony Górnik do samego końca nie zamierza składać broni. To szósta minuta doliczonego czasu gry. Leandro dośrodkowuje, zgranie głową Midzierskiego, na strzał ostatniej szansy decyduje się Przemysław Banaszak i robi to skutecznie. Gospodarze ratują dosłownie w ostatnich sekundach remis.
Niezwykły przebieg końcówki meczu w Łęcznej, zaraz potem ostatni gwizdek, no a Bruk-Bet w tym spotkaniu traci to, co los dawał im już kilka razy w tym roku. Szalony hit kolejki, który kończy się remisem trzy do trzech. G K S Jastrzębie po przegranej w derbach z G K S-em Tychy poprawę nastrojów szukał w meczu z Odrą Opole. Miejscowi od początku byli stroną przeważającą i częściej musiał interweniować Błażej Sapielak, który zastępował w bramce gości Mateusza Kuchtę. osiemnasta minuta. Na strzał z dystansu decyduje się Daniel Rumin, na nasiąkniętej murawie dobrze jednak interweniuje siedemnastoletni debiutant. To pierwsza odpowiedź gości. dwudziesta trzecia minuta. Tu również mamy strzał z dystansu, Jakub Szrek, ale bez zarzutu Mariusz Pawełek. Przenosimy się do minuty trzydziestej. Tym razem dośrodkowanie z prawej strony Daniela Ferugi. Asystę w tej sytuacji zalicza Rumin, a futbolówkę w siatce umieszcza Aleksander Komor. Jednobramkowym prowadzeniem gospodarzy zakończyła się więc pierwsza odsłona, natomiast w drugiej obraz gry nie uległ zmianie. W pierwszych minutach po przerwie co prawda lepsze wrażenie sprawiali goście, ale to G K S był konkretny. Patrzymy na akcję, po której na strzał z dystansu decyduje się kapitan G K S-u Dominik Kulawiak. W taki sposób pada gol na dwa do zera dla gospodarzy. Kolejna próba miejscowych pięć minut później. Tym razem dośrodkowanie z lewej strony wprowadzonego z ławki Kamila Jadacha, a tę centrę zamienia na gola Daniel Rumin. Po godzinie gry piłkarze z Jastrzębia mają na koncie trzy gole, więcej aniżeli łącznie w siedmiu poprzednich spotkaniach. Gospodarze próbowali jeszcze podwyższyć prowadzenie, ale młody bramkarz Odry nie dał się już więcej zaskoczyć. G K S tym samym przerwał serię siedmiu meczów bez zwycięstwa. Po porażce w Głogowie i wygranej w Jastrzębiu, G K S Tychy meczem w Niepołomicach kończył wyjazdowy tydzień. Z postanowieniem powtórzenia czwartkowego wyniku weszli w ten pojedynek gracze trenera Artura Derbina, bo od pierwszych minut groźniej było pod bramką gospodarzy. Puszcza odpowiedziała po niespełna pół godzinie gry, po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Sytuacyjne uderzenie Iwana Chladika, po którym na wysokości zadania stanął bramkarz Konrad Jałocha. Gospodarze aktywni w ofensywie, szukają bramki. To już trzydziesta ósma minuta. Piłka wędruje w pole karne miejscowych, a Erik Cikosz tak niefortunnie interweniuje, że futbolówka odbija się od Macieja Mańki i wpada do bramki. zero do jednego. Takim też wynikiem zakończyła się pierwsza część meczu, a po przerwie zaczęło się od uderzenia kapitana Tyszan Łukasza Grzeszczyka. Na posterunku jednak Gabriel Kobylak. Dużo większym kunsztem bramkarz miejscowych musiał się wykazać przy tej sytuacji po rzucie rożnym. Na strzał zdecydował się Bartosz Biel, ale goście nie mogli cieszyć się z drugiego gola. Pod drugą bramką również Konrad Jałocha musiał być cały czas w gotowości, ale żaden z golkiperów w niedzielny wieczór nie dał się już pokonać. Zwłaszcza piłkarze Puszczy mają czego żałować. Na gola czekają już bowiem od miesiąca. Tyszanie wygrali natomiast po raz drugi w ciągu trzech dni na wyjeździe w stosunku jeden do zera. Na koniec mecz Radomiaka Radom ze Stomilem Olsztyn. Faworytami byli gospodarze, ale ekipa z Olsztyna w ostatnich tygodniach prezentuje się całkiem nieźle, więc mecz w Radomiu zapowiadał się ciekawie. Radomiak rozpoczął bardzo ofensywnie, ale w pierwszych próbach brakowało wykończenia. To natomiast dziewiętnasta minuta. W pole karne Stomilu wbiega Damian Gąska i jest zahaczany przez Damiana Byrtka. Karny dla Radomiaka, a jedenastkę skutecznie egzekwuje Mike Harwot. Goście nieśmiało próbują odpowiedzieć po ponad pół godzinie gry. Ten strzał z dystansu Jakuba Mysiorskiego nie był jednak w stanie zaskoczyć Mateusza Kochalskiego.
A to kolejna akcja Radomiaka. Tym razem środkiem przedziera się Dominik Sokół i ponownie nieprzepisowo powstrzymuje rywala Damian Byrtek. Karwot z szansą na drugiego gola, ale tym razem jedenastki nie wykorzystuje. Strzał w słupek. Do przerwy więc tylko jednobramkowe prowadzenie Radomiaka, ale druga połowa nadal pod dyktando miejscowych. Kolejna próba z dystansu Damiana Gąski. Uderzenie prostym podbiciem, ale czujnie w bramce gości Michał Leszczyński. Stomil w opałach, na dodatek przyjmuje kolejny cios. To siedemdziesiąta siódma minuta, drugie przewinienie na kartkę Damiana Byrtka, który z pewnością tego meczu nie będzie miło wspominać. Czerwona kartka, po której goście w ostatnich minutach będą musieli radzić sobie w dziesięciu. Radomiak ten fakt stara się jeszcze wykorzystać, by podwyższyć prowadzenie. Ostatnie dziesięć minut tego pojedynku. Na strzał zza pola karnego decyduje się Michał Kaput, ale minimalnie niecelnie. Podopieczni Dariusza Banasika do końcowych sekund szukali drugiego gola, ale ostatecznie mecz ten kończy się skromnym zwycięstwem Radomiaka jeden do zera. Podsumujmy zatem rezultaty z minionego weekendu. Sześć goli i remis w hicie kolejki w Łęcznej. Przełamały się Korona, G K S Jastrzębie czy G K S Bełchatów, a ważne punkty zgarnął też Radomiak i G K S Tychy. Mecz Arki z Sandecją został przełożony, ale obszerny skrót finałowego spotkania z udziałem piłkarzy z Gdyni możecie już zobaczyć na naszym kanale. W górze tabeli Bruk-Bet ma teraz trzy punkty przewagi nad G K S-em Tychy. Bardzo ciasno jest w strefie barażowej, między trzecim Radomiakiem a szóstą Arką tylko cztery punkty różnicy. W dodatku Górnik i Ł K S rozegrały o jeden mecz więcej. Jeśli chodzi o drugą część stawki, poprawił nieco swoją sytuację G K S Bełchatów, który pokonał Resovię. Teraz trzy punkty dzielą Bełchatowian od przedostatniego w tabeli Zagłębia. Trzy gole zdobył w tej kolejce Bruk-Bet, ale żaden z nich nie przypadł Romanowi Gergelowi. siedemnaście trafień Słowaka, drugi w rankingu strzelców Kamil Zapolnik, a trzeci do spółki Angielski i Pirulo. A to już harmonogram gry na następny weekend. W piątek trzy mecze, w tym hit z udziałem G K S-u Tychy i Górnika Łęczna. Sobota to między innymi starcie Bruk-Betu z Miedzią czy powrót do gry Sandecji i Arki. Natomiast niedziela przyniesie starcie Beniaminków Resovii i Widzewa, a także ważny mecz Ł K S-u z G K S-em Jastrzębie. Zanim jednak rozpocznie się granie w ramach dwudziestej dziewiątej kolejki, czekają nas jeszcze dwa zaległe mecze w środku tygodnia. Skróty starć G K S-u Jastrzębie z Miedzią i Bruk-Betu z Koroną, jak zwykle w przypadku zaległości, przedstawimy Wam w naszym piątkowym magazynie. Do usłyszenia wkrótce.